W czwartek 10 lutego w auli Zespołu Szkół Ogólnokształcących odbyła się pierwsza powiatowa konferencja informacyjno-szkoleniowa dotycząca efektywnego wprowadzenia zajęć edukacyjnych wychowania do życia w rodzinie.
Doświadczenia i przeprowadzone badania wskazują, że z zadań wychowawczych przygotowujących do życia w rodzinie wywiązuje się w sposób właściwy co piąta rodzina. W wielu rodzinach nadal jest to temat zakazany, a przecież rodzice są pierwszymi, którzy powinni dzieci do tego przygotować. Dlatego za celowe uważa się efektywne wprowadzenie zajęć edukacyjnych wychowania do życia w rodzinie. Tej sprawy właśnie dotyczyła pierwsza powiatowa konferencja informacyjno-szkoleniowa, która odbyła się w auli Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Wolsztynie. Otwarcia i powitania zaproszonych gości dokonał członek zarządu powiatu pan Andrzej Wita. Natomiast do tematyki konferencji wprowadziła pani Marzena Solnicka ze Szkoły Podstawowej w Starkowie. Wykłady informacyjno-szkoleniowe wygłosili pani Ewa Ozimek, konsultant Wielkopolskiego Ośrodka Metodycznego oraz pan Daniel Maciejewicz, dyrektor Powiatowej Poradni Psychologicznej w Wolsztynie. Na konferencji zaprezentowano odpowiednie oferty wydawnicze oraz umożliwiono zakup literatury dotyczącej wychowania do życia w rodzinie.